Trenerze, i po wakacjach. Dobrze trener fajnie spędził?
No fajnie spędziłem i udało się być nad morzem, nawet nad dwoma morzami, <laughs> Bałtyk i Egejskie Morze, trochę spraw rodzinnych, także czas zleciał szybko.
Teraz dużo pracy przed Chrobrym. Jak ten okres przygotowawczy będzie wyglądał?
No jak zwykle, oczywiście dużo pracy przed nami. Dzisiaj zaczynamy już okres przygotowawczy. Od dzisiejszego dnia już chłopacy byli na siłowni, przeszli tam testy siłowe. Dzisiaj po południu taka tradycyjna nóżka, piłka nożna dla zabawy i od jutra już idziemy mocne przygotowanie. Będziemy szli w takim rytmie pięć dni po dwa treningi, sobota, niedziela wolna.
Tutaj pytałem chłopaków o ten okres przygotowawczy, to i Pater i Wojtek Hajnal stwierdzili, że chyba nie ma takiego zawodnika, który by ten okres lubił.
Nie ma. Znam po sobie, że chyba żaden zawodnik nie lubi te okresy przygotowawcze, ale znam, jeszcze raz powtarzam po sobie, że to ładuje na najbliższe cztery pięć miesięcy. Na pierwszą część sezonu oczywiście gdzieś podtrzymanie na treningach, ale to jest naprawdę ciężki okres, który trzeba przepracować, trzeba ścisnąć zęby, zrobić wszystko, bo to później zaowocuje na boisku.
A mecze kontrolne Chrobrego?
Mecze kontrolne zaczynamy od sparingu z Wrocławiem na wyjeździe. To będzie nasz pierwszy sparing dwudziestego ósmego lipca. Później gramy tradycyjny memoriał Matuszaka czwartego piątego sierpnia. jedenastego sierpnia gramy z zespołem z Gorzowa i osiemnastego dziewiętnastego sierpnia jedziemy do Czech na turniej międzynarodowy. Dostaliśmy zaproszenie, gdzie będą miejscowy zespół Czech, ze Słowacji zespół i z Węgry. Także dobry zespół. No i później oczywiście czekamy na to losowanie Pucharu Europejskiego i nie możemy powiedzieć, jak to będzie wyglądać, od kiedy zaczynamy, kiedy pierwszy mecz. Także dopiero wiemy to, co gramy, no i wiemy, że liga zaczyna się już trzydziestego sierpnia, w tym roku wcześniej. Już pierwszy mecz gramy z Barlinkiem Industria na wyjeździe.
Wracają play- play-offy. Czy to dobry pomysł?
Jest zwoleniki, jest przeciwniki tego systemu. Jak dla mnie osobiście, no to on trochę jest nie, jakby powiedzieć, Ja jestem przeciwko playoffom, bo przez cały sezon zespół gra, oczywiście pod koniec sezonu zdarzają się kontuzje, słabszy dzień gdzieś i to, co przepracować przez cały sezon, można po prostu e, przegrać w dwa mecze. Także ja jestem osobiście, ja to moje jest e, spojrzenie i stwierdzenie, jestem przeciwko temu, ale nic nie możemy zrobić, wracają playoffy. To musimy po prostu dostosować się do tego, wiedzieć, że są playoffy i, i robić wszystko, co zależy od nas.
Trenerze, dużych zmian personalnych w kadrze Chrobrego nie było. Trzech nowych zawodników, jak wprowadzicie ich sportowo do drużyny?
No, nasze największe zmiany zaszły jakiś czas temu, sezon temu tak naprawdę i, i teraz to jest jakby kolejny etap uzupełniania składu po mijającym sezonie. Wiedzieliśmy, czego nam brakuje, na jaki, jakich pozycji, dlatego nastąpiły wzmocnienia w postaci Zieniewicza, Wrony i Hajnosa. I myślę, że to są już no, Zieniewicz, Hajnos, doświadczeni zawodnicy na poziomie Superligi, natomiast młody Wrona myślę, że też poziomem dostosuje się do szybkiej aklimatyzacji i, i z biegiem czasu będziemy przede wszystkim ich wdrażać w sposób gry w obronie, jak i, i, i dużej ilości gry taktycznej w ataku. To będzie najważniejsze przede wszystkim dla Zieniewicza i dla Wrony, którzy są rozgrywającymi. Hajnos ma troszkę ułatwioną pozycję, bo to jest skrzydłowy i to obciążenie, jeśli chodzi o taktykę gry w ataku i w obronie, jest, jest, to obciążenie jest trochę mniejsze.
Pater, jak tam wakacje?
No spokojnie, no szybko bardzo minęło, ale na pewno jestem wypoczęty i głodny gry.
Okres przygotowawczy to takie kilka tygodni, których chyba nie za bardzo lubicie. Co jest najcięższe w tym okresie przygotowawczym dla Ciebie?
No nie spotkałem się z osobą, która lubiłaby ok- okres przygotowawczy, ale wiadomo, jest to potrzebne. Jak najbardziej taki cięższy trening. No nie mam takiego najbardziej ciężkiego, najcięższego elementu, tylko wszystko jest intensywnie mocne.
Jak widzisz Chrobrego w przyszłym sezonie, bo sami sobie postawiliście poprzeczkę bardzo wysoko.
A, to ciężko powiedzieć. Rok temu zapytałeś mnie, to próbowałem coś tam strzelać, że szóste miejsce z Kaliszem będziemy się bili, no ale widać jak jest, no jest ta liga nieprzewidywalna, ale oczywiście celujemy, myślę, w taki sam wynik przynajmniej jak w tamtym roku, czyli to czwarte miejsce.
Chyba szatnia Chrobrego po tym wyniku jest podbudowana przed tym okresem przygotowawczym i przed nowym sezonem.
No tak, wszyscy mają super humory, tak? Nastawienie jest, jest świetne, no i żeby to się przełożyło na grę w następnym sezonie.
Wojtek, lubisz okres przygotowawczy?
No, jest to, jest to na pewno ciężka praca. Czy lubię? No, nie znam zawodników, co lubią okres przygotowawczy. No, jest to ciężka praca, ale, ale trzeba ją wykonać, żeby jak najlepiej się przygotować do sezonu.
Nie wiem jak w klubach, w których grałeś, ale w Głogowie są treningi na hali, jest dużo siłowni i jest bieżnia. Czy to dwadzieścia czy trzydzieści pięć stopni musicie biegać? Czego z tych trzech elementów nie lubisz najbardziej?
Myślę, że bieżni, bo, bo jednak, jednak na dworze siłownia, wiadomo, gdzieś jesteśmy, zawsze jest chłodniej na tej siłowni, ale myślę, że bieżni, ale no da się przeżyć. <laughs>